Długie 4 miesiące minęło od chwili, kiedy koszykarze Asseco Prokomu wznieśli w górę szósty z rzędu puchar za Mistrzostwo Polski. 5 października nareszcie wrócili do gry, a ich mistrzowskie otwarcie było czymś, czego kibice koszykówki w naszym kraju jeszcze nie widzieli. Halę sportowo-widowiskową Gdynia odwiedziło wielu znamienitych gości. Przy parkiecie zasiedli m.in. były prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Wałęsa oraz prezes Polskiego Związku Koszykówki Roman Ludwiczuk.
Ja jestem pod dużym wrażeniem tego, co klub tutaj przygotował. Aż teraz żałuję, że nie jest to inauguracja naszego sezonu.
Jako pierwsi na parkiet wybiegli akrobaci grupy Crazy Dunkers. Francuzi zaprzeczyli prawom grawitacji.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko.
Zaśpiewała wokalistka zespołu Goya, a niepowtarzalny klimat tworzyli tancerze grupy Volt Agustina Egurroli.
Więc chodź, pomaluj mi życie.
Mistrzowski skład Asseco Prokom Gdynia.
Kilka minut później przyszedł już czas na głównych aktorów tego wieczoru.
Z numerem 12, grający na pozycji obrońcy.
Oficjalną prezentację Asseco Prokomu Gdynia rozpoczął oczywiście kapitan David Logan.
Panowie, zapraszamy na środek.
Punktem kulminacyjnym mistrzowskiego otwarcia było starcie żółto-niebieskich z rosyjskim gigantem, etatowym uczestnikiem Final Four Euroligi, wielkim CSKA Moskwa. Od samego początku trwała wyrównana walka. W szeregach gospodarzy błyszczał duet Qyntel Woods – Daniel Ewing, którzy grali nie tylko skutecznie, ale i bardzo efektownie. Z drugiej strony celnymi rzutami odpowiadali Ivan Radenović oraz niesamowity Trajan Langdon.
Jeden z najlepszych.
W przerwie meczu halę wypełniły dźwięki największych przebojów brytyjskiej gwiazdy R&B Craiga Davida.
Aby wesprzeć
Wokalista przyłączył się także do akcji charytatywnej Fundacji Ryszarda Krause, przekazując na jej konto czek o równowartości 10 tysięcy euro.
chorobą Jakuba.
28 Asseco Prokom Gdynia.
Przerwa niestety nie wpłynęła najlepiej na koszykarzy Tomasa Pacesasa, którzy na początku trzeciej kwarty oddali inicjatywę w ręce mistrzów Rosji. Grę bardzo mądrze prowadzili Zoran Planinić oraz J.R. Holden, a kosz gdynian raz za razem dziurawił piekielnie skuteczny Langdon. Tę część meczu gracze Asseco Prokomu zakończyli z 10-punktową stratą.
Sygnał do skutecznego odrabiania strat dał Qyntel Woods. Kiedy jednak miejscowi wyszli na dwupunktowe prowadzenie, po raz kolejny tego wieczoru sprawę w swoje ręce wziął niezawodny Langer. Na kilka sekund przed końcem meczu na linii rzutów wolnych stanął Woods. Dwa przestrzelone rzuty dały minimalną wygraną gościom z Rosji.
Where you play really, really good teams, there's always one or two things that are going to make the difference.
Kiedy grasz przeciwko bardzo dobrej drużynie, o wyniku decydują szczegóły.
And today, it was the third quarter, and then probably a couple of missed free throws.
Dziś była to na pewno trzecia kwarta i kilka naszych nietrafionych rzutów wolnych.
That was the end.
Cieszę się też, że niektórzy prezentowali super formę i cieszę się z Mateusza i myślę, że wszyscy będziemy szli w tym kierunku. Jeszcze trochę brakuje, żeby ograć CSKA, ale myślę, że jesteśmy na dobrej drodze.
Mistrzowskie otwarcie na długo pozostanie w pamięci wszystkich jego uczestników. Pochwał organizatorom nie szczędził nawet szkoleniowiec gości Jewgeni Paszutin.
It was excellent, amazing.
To, co dziś widziałem, było naprawdę niesamowite, zorganizowane absolutnie na najwyższym euroligowym poziomie.
It was highest, highest level what I saw, and I very glad.
It's very fun, and to be a part of that is very nice.
Świetnie być częścią tak wielkiej imprezy.
And I just hope that the fans enjoyed it too, and that they had a good time watching us play today, and hopefully they'll keep coming for the whole season.
Mam nadzieję, że kibice dobrze się bawili i już niebawem wrócą, aby wspierać nas w kolejnych meczach.
Thank you for invitation here, and we enjoy to stay here and good season.
Dziękujemy za zaproszenie, bawiliśmy się naprawdę doskonale, a waszemu zespołowi życzę udanego sezonu. I miejmy nadzieję, że taki właśnie będzie, a mistrzowskie otwarcie to tylko preludium siódmego z rzędu mistrzowskiego sezonu.